Cześć, tu Dorota. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać paczkę, jaką otrzymałam od A B Studio Aga Baraniak w ramach Design Teamu. Zobaczcie, dostałam tekturki, takie długie, z motywami roślinnymi. Fajnie one wydłużają kompozycję. Liściaste do bardzo wielu, wielu projektów. Skoro liście, to też kwiaty. Świetne. No i trybiki. Trybiki to moja miłość, jak wiecie. Są świetne, ale zobaczcie to. Cudne, cudne te cyferki, cudne. Oprócz tego, że można je wycisnąć z arkusza, to jeszcze później można sam ten arkusz z wyciśniętymi już tekturkami fajnie zużyć i zmediować. Są też rameczki i jest tło. Jest, o, kalka, zobaczcie. Nowość u Agi. Czekajcie, coś tu podłożę, żeby było lepiej widać. O, zobaczcie, świetne, vintage'owe zdjęcia. Znakomite. I papierki. Przede wszystkim dostałam dodatki z fotografiami. Jak wiecie, mój co drugi projekt to zawiera fotografie, w związku z tym bardzo się z tego cieszę. Są takie starsze fotografie. Po drugiej stronie też fajne dla layoutu papierek. Są też, też, zobaczcie, takie steampunkowe, retro klimaty, steampunk love nawet się nazywa. Po drugiej stronie tekst. Teraz też papierki. One mają napisy, które no, fajnie jest napisem wykończyć sobie jakiś projekt. To też odbiorca tego projektu wie, o co Wam chodziło w nim, jeśli wprost tego nie widać z projektu. I zobaczcie, jakie cudne papierki. O matko, jaki layout byłby z tego. Znakomite. I całe pady papierów Emerald Queen, czyli takie szmaragdowe, bardzo intensywne kolory. Dwa padziki. Tutaj z kolei też z dodatkami jest padzik z takimi vintage i z takimi czarno-białymi. Fajne. In the Past. Bardzo, bardzo fajny. Rustykalny taki padzik. Never Never Land. Też fajne, intensywne, czerwone bardzo kolory. Behind Closed Doors. Też świetne. Takie moje klimaty.
Dreamland. W ogóle od tej kolekcji zaczęła się moja przygoda z papierami A B Studio. Będę zawsze z wielkim sentymentem do tej kolekcji powracać. Paradise Lost też świetne kolorki i w ogóle świetna grafika. I Somewhere. To też już parę moich projektów z tymi papierami widzieliście. No to ja biorę się do cięcia, a Wam życzę twórczego dnia. Pa!